Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj siewy pomidorów, ogórków, fasoli i cukinii. No tak, zimowe siewy tych warzyw, mimo że wysiewy powinny nastąpić wiosną. Zanim przejdę jednak dalej, to muszę tutaj stanowczo zaznaczyć, że dla większości z Was będzie to zdecydowanie zbyt wczesny termin na siewy i nie polecam tego robić, ale ja już sieję i liczę na dobre plony. W tym filmie powiem o tak wczesnych wysiewach, jak również krótko powiem o informacjach dotyczących siewu każdego z tych warzyw. Więc z jednej strony trochę dziwny, ale z drugiej taki dla mnie bardzo ciekawy filmik. Posłuchajcie. No i zapraszam tutaj do zakupu moich książek, Jak uprawiać warzywa i planer warzywnika. Są to dwie różne książki, bardzo dobrze oceniane, no są teraz dobre promocje na zestawy. Wszystko można kupić na stronie infouprawa.pl i na Allegro. No i dziękuję za to, że ich tak bardzo wiele kupujecie. No i mam bardzo dużą radość z tej uprawy, ale do samej uprawy podchodzę poważnie. Z jednej strony chcę zobaczyć, jak to będzie rosło, a z drugiej liczę na bardzo wczesne i to ważne, spore zbiory. Do uprawy wybrałem specjalne odmiany, ale najpierw tak. Według mnie najlepszy termin na siewy pomidorów to jest marzec. Tutaj macie zresztą fragment, tak jak ja wysiewałem w zeszłym roku w marcu, a ja teraz sieję minimalną ilość, a większość będę siał właśnie na rozsadę w połowie marca. Ogórek gruntowy, bo on będzie u mnie teraz też uprawiany, to dla niego najlepszy termin na siewy na rozsadę to jest od końca kwietnia do maja. Według mnie, a jak chcecie siać nasiona wprost do gruntu, to w okolicy połowy maja, chociaż ja bardziej polecam wam zrobić rozsadę. Fasolę polecam wysiewać wprost do gruntu od maja do czerwca. Nasiona cukinii polecam wysiewać na rozsadę w kwietniu. Oczywiście są też inne terminy, ale ja tutaj mówię, kiedy najbardziej polecam. Te wszystkie cztery warzywa są wrażliwe na przymrozki, a co dopiero mówić o mrozach. Tak jak powiedziałem, na wysiewy, a przynajmniej na polecane przeze mnie terminy wysiewu, no to jest jeszcze bardzo dużo czasu. I jedyne co, no to rozsadę pomidorów można by rozpocząć w lutym, jednak produkcja rozsady pomidora trwa tak 7 do 9 tygodni. I siejąc w lutym, no to będziecie mieli gotową rozsadę tak w kwietniu. A tak jak powiedziałem, pomidory są wrażliwe na przymrozki, więc jedyna opcja uprawy, chodzi mi tutaj o kwiecień, załóżmy, nie wiem, początek kwietnia, połowę kwietnia, no to by było posadzenie pod osłonami i ewentualne ich dogrzewanie, bo jest spore prawdopodobieństwo, że niektóre noce by były bardzo, ale to bardzo zimne, przez co pomidory by mogły nawet paść. Więc są to cztery warzywa, właśnie dałem je specjalnie do jednego filmiku, bo nie powinienem ich wysiewać. Dla większości osób ten termin jest bardzo zły. I o to tutaj chodzi, to znaczy ja mam szklarnię od kilku dni. Postanowiłem, że spróbuję uprawy w szklarni już teraz, no pod koniec stycznia, będę ją dogrzewał. Zimowa uprawa tych warzyw jest możliwa tylko i wyłącznie pod ogrzewanymi osłonami lub w domu, no ale w styczniu czy w lutym bardziej z doświetlaniem uprawy, no jednak i tak ta rozsada by była zbyt wcześnie. Więc dlaczego ja teraz wysiewam? Już mówię. No najprościej mówiąc, ja mam fioła na punkcie uprawy warzyw, no będę szklarnię właśnie dogrzewał. W lutym będę siał część warzyw na rozsadę, jak por, jak seler, jak cebula, papryka, no a szklarnia będzie dogrzewana właśnie pod rozsady, bo tych rozsad będę miał bardzo dużo, mi się to w domu nie zmieści. Więc przy okazji no to nie umiem się oprzeć, żeby wiecie, nie spróbować sobie tych czterech warzyw, bo te cztery warzywa będą miały idealne warunki temperaturowe do wzrostu.
Idealnie będzie dla nich. Gorzej z warunkami świetlnymi. To już może być różnie. I jestem właśnie bardzo ciekawy, jak one sobie poradzą, bo u mnie też są choćby siewy, zaraz będą siewy rzodkiewki, sałaty, szpinaku, no będzie na ten temat filmik i te warzywa świetnie urosną. No to jest prawie że pewne, że one przy takich warunkach, wiecie, że mają dosyć ciepło będzie, ale że też będzie troszkę mniej słońca, ale one w takich warunkach sobie poradzą, no to jest prawie że pewne, że to będą świetne zbiory. A tutaj to mogą te warzywa wybiegać, bo w styczniu czy też potem w lutym no jest jeszcze mało światła słonecznego, a pomidor, ogórek, wiecie, cukinia, no to sporo tego światła potrzebują już od maleńkości. One, wiecie, jak wzejdą, to one już szukają tego światła, więc to będzie bardzo ciekawa uprawa. No i do tej uprawy wybrałem sobie takie kastry, skrzynki plastikowe. Wszystkim zrobiłem dziury na dole, żeby ta woda nie zalegała na dnie pojemnika, bo to by było bardzo niekorzystne, to jest bardzo według mnie ważne, bo no można by zrobić bez dziur, ale to już by trzeba było bardzo uważać przy podlewaniu, a ja wolę mieć po prostu dziury. Każdy pojemnik ma pojemność 40 litrów i wymiar około 40 cm szerokości na 70 cm długości na 21 cm wysokości, a wymiary wewnętrzne, bo to też jest ważne, to jest 35 na 65 cm. Każdy pojemnik będzie miał podłoże warzywne, no są różne przeze mnie polecane. Oczywiście żadne polecenie to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą, ale polecam na przykład ziemię z Karbogrodu, podłoże warzywne Aura, no podłoże z firmy Substral jest bardzo fajne, podłoże do pomidorów i papryk Aura. No i po takim bardzo długim wstępie omówmy pokrótce każdą z upraw. Najpierw pomidor. Na początek siewy na rozsadę pojedynczo do małych wielodoniczek. Głębokość siewu pół centymetra, tak do 1 centymetra. No i pierwsze dwa liście to są liścienie. Po pokazaniu się dwóch liści właściwych, czyli jak już będą razem 4 listki, to będę przenosił te pomidorki już do większego pojemnika. No i pomidorki zostaną przeniesione po liścienie, tak jak to zresztą widać tutaj na przykładzie z poprzedniego sezonu. Jak będę wysiewał tak jak zawsze w marcu, bo tak będzie siana większość pomidorów, to potem przeniosę z małych wielodoniczek do pojemnika pół litra. Ale w tym przypadku pomidorki zostaną od razu przeniesione do docelowego pojemnika. No i co ważne, na takie wczesne wysiewy, żeby szybko zebrać plony, to wybrałem sobie pomidorki koktajlowe. Właśnie zwykle koktajlowe plonują pierwsze. I zastanawiałem się nad odmianami na przykład Aztek czy też Venus, ale ostatecznie wybrałem odmianę Maskotka. No tak mnie ta odmiana, wiecie, kusiła, bo ona ma pyszne te pomidorki. Mówię, a no jakby, no tak sobie, wiecie, zjeść dosyć właśnie wcześnie, właśnie wiosną takiego pysznego pomidorka, no i się skusiłem na właśnie odmianę Maskotka. No i jest to odmiana, co ważne, niska, o drobnych owocach, dosyć odporna na choroby. No ma pyszne pomidory. Tutaj uwaga, bo łodygi są wiotkie, no i to nie każdemu przypasuje, no ale ja będę właśnie miał taką, wiecie, doniczkę, że no wiele pędów będzie i liczę na dobre zbiory. No i co ważne, zawsze wysiewam troszeczkę więcej nasion niż potrzebne, bo no zawsze warto wysiewać właśnie więcej, bo nigdy nie wiadomo, może kilka nasionek nie wzejść, może być też tak, że te pomidorki będą obok siebie, a jeden pomidorek będzie rósł gorzej, mimo takiej samej pielęgnacji. No i ja z jednej strony potrzebowałbym dwie sztuki na taki pojemnik, no ale posadzę sobie potem trzy. Będzie rozstaw taki, że 7,5 cm od końca pojemnika, potem 25 cm, i następny pomidorek i następny 25 cm i trzeci pomidorek. I ogólnie to rozstaw pomidora jest zależny od odmiany i sposobu prowadzenia. No na przykład na polu będę sadził pomidorki niskie co pół metra, a choćby w szklarni wysokie na jeden pęd będę sobie miał. No zastanawiałem się nad dwoma pędami co 70-80 cm, ale będę miał wysokie na jeden pęd i będzie rozstaw co 60 cm w rzędzie, co 80 cm między rzędami. Tutaj jeszcze wspomnę, że jak się okaże, że wyjdzie mi więcej pomidorków niż planuję mieć, no to oczywiście tego nie wyrzucę, tylko po prostu posadzę sobie pojedynczo do donic 15 litrów. Więc kilka pomidorków pewnie będzie. No i teraz ogórek gruntowy, no to jest coś wspaniałego. Tutaj siewy wprost do pojemnika. Nie będę robił rozsady. Głębokość siewu tak 1,5-2 cm. I jak zawsze uważam, że najlepiej jest zrobić rozsadę. I tak w większości będę robił, chociaż też wysieję wprost do gruntu, żebyśmy my wszyscy mieli porównanie, jak to wygląda. Zresztą miałem już takie filmy, ale czemu by tego nie zrobić w większej skali. No tak tutaj przy dogrzewanej szklarni zdecydowałem się od razu na siewy wprost do pojemnika. Też zawsze stosuję uprawę 3 w 1, że 3 ogórki są blisko siebie i takie 3 ogórki sadzę co 25 cm w rzędzie, tak co 25 do 30 cm w rzędzie i co 80-120 cm między rzędami. Ale tutaj wysiewy pojedynczo, uwaga, co 5 cm. Po wschodach zostawię sobie roślinki w rozstawie co 10 cm i wybrałem odmianę Dar, też nieprzypadkowo. Ogólnie to uważam, że są lepsze odmiany, jak choćby Oktopus, to jest według mnie najlepsza odmiana ogórka gruntowego, ale odmiana Dar ma taki krzaczasty pokrój, no te pędy się nie rozchodzą tak mocno, na około pół metra idą, co jest idealne właśnie do donic. A zwykłe ogórki, no to mają, wiecie, dużo dłuższe pędy, no i gorzej by mi było właśnie z uprawą taką, bym musiał, wiecie, to do góry, ten, a to sobie będzie tak lekko zwisało w dół. Lub dam taką małą kratkę, jeszcze dokładnie nie wiem. Więc liczę na wczesne zbiory ogórka, jestem tego najbardziej w sumie ciekawy, bo ogórki gruntowe, no to ja najbardziej po prostu lubię uprawiać. No i teraz fasola. I tutaj siewy wprost do pojemnika, bez rozsady, tak najbardziej preferuję, to znaczy siewy bezpośrednio do gruntu lub do donicy. Można oczywiście zrobić rozsadę, ale ja wolę właśnie bezpośrednio siać. Głębokość siewu tak 2 do 5 cm, w zależności od tego, jaka to jest fasola, no tutaj tak 2-3 cm. Sam rozstaw też jest różny, też on zależy od tego, jaką fasolę mamy, no ale można przyjąć tak, że dla fasoli tycznej co 20 nawet do 50 cm w rzędzie, co 40-60 cm między rzędami. Dla innych zwykle to jest co 5-10 cm w rzędzie, co 40 cm między rzędami lub gniazdowo 2-3 nasiona w jednym miejscu, no tak co 20-25 cm w rzędzie. U mnie siewy tej odmiany co 5 cm w rzędzie, no i powinien być jeden rząd, ale zdecydowałem się na dwa rzędy oddalone od siebie co 25 cm.
No i co ważne, w pojemnikach polecam szczególnie odmiany niskie. No ja wybrałem taką, która powinna bardzo dobrze urosnąć w pojemnikach i jest to odmiana Maskotte. Jest to fasola szparagowa, no strąki są bardzo dobre, takie bezwłókniste, no powinny mieć bardzo obfite zbiory. I na koniec zostawiłem sobie cukinię i oczywiście też siewy są bardzo, ale to bardzo wczesne, ale czemu by nie spróbować? No i tutaj ja zwykle robię sobie rozsadę w pojemnikach około 500 ml, ale tutaj siewy bezpośrednio do pojemnika. Głębokość siewu 2-3 cm. Rozstaw co 60-80 cm w rzędzie, co 80-100 cm między rzędami. I tutaj znowu namieszałem sobie z rozstawem, bo postanowiłem mieć dwie sztuki w jednym miejscu. No powinna być jedna. No ale będą to specyficzne odmiany o takich małych, bardziej okrągłych owocach. Siew razem czterech nasionek, mimo tego, że potrzebuję dwie sztuki, tak na wszelki wypadek, a potem zostawię sobie właśnie te dwie. A odmiany to są Dinitsa i Midas. Ja cukinię polecam bardziej uprawiać w gruncie, no ale jakbyście chcieli w pojemnikach, no to zwykle tak 30 litrów lub większa donica na jedną sztukę będzie optymalna. Więc tutaj no ja trochę za mała, ale trudno. Ja chcę tutaj mieć po prostu, wiecie, jakieś zbiory cukinii, po prostu chcę się tym cieszyć. Więc trochę tutaj namieszałem, ale czuję z tego ogromną radość, a to wiecie, no jest ważne, żeby się tym wszystkim po prostu cieszyć. A co będzie, jak to będzie rosło, czy będzie wybiegało, to zobaczymy. No sporo tutaj będzie zależało od słońca, no to znaczy, czy te wczesne dni będą bardziej takie pochmurne, deszczowe, czy też bardziej słoneczne. Ja tak czuję, że będzie sporo słońca w lutym i w marcu, no ale to może być, wiecie, takie, że po prostu chcę, żebym bardzo chciał, żeby po prostu już te słońce świeciło tak intensywniej, no ale jak będzie, to oczywiście zobaczymy. Dziękuję Wam teraz za uwagę, no tych warzyw to ja jeszcze tak wcześniej nie siałem. Będzie to bardzo ciekawe, co z tego wyjdzie. No dzięki jeszcze raz, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Info Uprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.